Nowy zjazdowiec rośnie.
Naprawdę?
Tak. O! Chyba to mam nagrane.
No mi koło.
A, stój, przerzutka ci weszła w szprychę, zobacz.
A właśnie, no dlatego wie.
A. Chyba ślisko.
Witajcie. Dzisiaj relacja z wycieczki z Bielska na Błatnią. Wycieczki o tyle nietypowej, bo zabraliśmy ze sobą kolegę, który całe życie jeździł tylko na szosie. Był to jego pierwszy raz na rowerze górskim w górach i do tego na rowerze elektrycznym. Mimo że to kalendarzowa zima, warunki do jazdy były naprawdę dobre, pomijając fakt, że w nocy spadło trochę deszczu, więc błota było naprawdę dużo, głównie na naszych ciuchach. U góry spoko, za Błatnią trochę śniegu, poza tym zajebiście. Kolega z szosy to Michał.
O, to jest kolega Michał.
Myślę, że warto, żeby przedstawił się sam.
Dzień dobry.
Dzień dobry, mam na imię Michał.
Mam na imię Michał i przyjechałem do Was z Chorzowa. Zazwyczaj moim zainteresowaniem była żona kolegi Darka Zofia.
<laughs>
Zaczynamy w Cygańskim Lesie w Bielsku. Trasa wiedzie przez Dębowiec, potem dookoła Cybernioka, potem przez Przykrą na Błatnią do schroniska, z Błatniej na Szyndzielnię, przez Trzy Kopce, no i potem zjazd na kołowrót. O dziwo Enduro Trailsy otwarły Twistera, więc to wykorzystaliśmy. Zapraszam.
Jedzie taka szambiarka i z tyłu jest napisane: twoja dwójka jest dla nas numerem jeden.
No tak.
Zobacz, było zawsze ten, nie? A teraz zrobili hopę i tam jest lądowanie zrobione.
Tak, już widzę.
Tu w prawo. Jesteśmy pod Dębowcem, pod schroniskiem. I tam masz, widzisz, wyciąg dębowy.
Tak, tak, znam.
To jest wyjazd na Dębowiec.
I tędy wyjeżdżamy, tak.
To jeszcze młodego wyciąga, a tutaj schodzi Dębowiec, tak. Tu i tam schodzi dalej, widzisz?
Aha. Przygotowane bardzo dużo.
Kurwa, wiesz ile tego tutaj jest?
Tak, ale ci chłopcy tak dbają o to fantastycznie.
Siodełko na dół i dawaj, panie. Ale jedź, hopie, bo spadnę. O. Tu trzeba jechać.
Ja nie.
Nie ma to tamto. O!
Co tam? Nie tu? Tu się nie da?
Chyba gorzej niż tam. Prawdę mówiąc. Próbujesz go przerzucić, widzę. Ja, będę tam kurwa chodził. Dobra.
Bez sensu, nie?
Zawsze żałuję, że nie mam wtedy włączonego... Nie mam włączonego telefonu.
Tak? Po tym korzeniu? Nie!
Dawaj!
O, co ty?
Stój się! <laughs> Ale jesteś.
Głupi jesteś. No co ty, w życiu bym tego nie podjechała.
No co ty?
Tam może. Patrz.
Gdzie to się rozpoczęło?
Czekamy na Michała. Jedzie Michał, jedzie. Dawaj, szybko! Jesteśmy po drugiej stronie zapory. Po prawej minęliśmy Jaworze. Kierujemy się w stronę Błatnej.
Tu mała dygresja na boku, a mianowicie staram się zawsze ustalać tak trasy, żeby było jak najmniej pieszych ludzi. Nie to, żebym nie lubiał ludzi, natomiast dużo fajniej jeździ mi się po górach, kiedy w okolicy nie ma dokładnie nikogo.
Słońce zaszło. Co Michał powiesz o rowerze elektrycznym?
Przyjemnie się jedzie. Mówię, gdybyś tylko jakoś miał patent, żeby nie chlapało po dupie, no to wiesz.
O,
A tak poza tym to spoko, no to...
ma to sens, nie?
Ma to sens, tylko bardziej... Wiesz, no to trzeba troszeczkę uważać, no bo kamienie, wiesz... Nie chciałbym się wypierdzielić na początku sezonu i coś sobie zrobić też, nie? Ja tak jadę raczej mimo wszystko asekuracyjnie.
Dlatego cię nie gonimy.
No.
Nie nakazujemy ci tutaj na przełaj.
No, no i nawet bym tego nie zrobił, no może.
A,
Chyba że w cztery bro w schronisku.
tak.
Widziałeś na to, jaki porządek mają? Przy tych domach tutaj wszędzie?
Aha. A, to
I to może tak z góry wygląda. Nie.
Jedźcie przodem, to was nagram. Proszę, panie Michale. O! Powiedział, co wiedział i wydupił w kamień.
Lewo, prawo?
Prawo. Jedź na schronisko prosto. A ja sobie jadę po korzeniach. Jak już tu jestem. Coś mnie dzisiaj pomiata. No i pogoda się spierdzieliła troszkę. Hej, hej.
I oby, oby się dzierżało jak najdłużej sobie.
No, bez deszczu, nie?
No, bez deszczu. Tak może być przymroczone, ale żeby...
No nie. No i ciu nie goń. Mi się nie chce. Ale będzie nagródka zaraz, nie? Prawda? Ty brudna z tyłu będzie nagródka? Czy ty masz te fotochromy, czy zwykłe?
Teraz mamy zwykłe.
Zwykłe. Strasznie ciemno i dlatego się pytam.
Dobrze, dobrze. O,
No, ja się grzebie, nie? O. No śnieg. O brawo. Co, dronimy?
Włączam kamerę.
A.
Koleżanka, moja żona tutaj nad, będzie nadupiać, wiesz? No, koleżanko, nie róbmy sobie takich jaj z pogrzebu.
Nie bloknęło, zobacz.
Zablokowane masz, no?
Zablokowało mi koło.
A, stój, przerzutka ci weszła w szprychę, zobacz.
A,
Zobaczcie, jaka sytuacja.
patrz, w życiu takie coś się nie zdarzyło.
Ale...
Blok koła. Patrz.
Ale czekaj, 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 czekaj.
Słuchaj, ja tego nie umiem wyciągnąć.
Jest?
Jest.
Nie.
Częściowo jest, jest.
No tak, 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 jest.
Co to? Przepraszam, a jakim cudem to poszło?
No po prostu uderzyło
Musiałaś kamieniem uderzyć, wiesz, i ten
Musiałam kamień
i...
wygięło.
dostać od ten, bo ja nie jechałam blisko kamienia.
I wygięło.
Kurczę.
Działa? Zobaczcie, czy przerzutki mu działają. Dlatego mówię, że nie ma sensu na Klimczok, bo tego podjazdu najbardziej nie lubię. Widzisz?
No.
Ale z drugiej strony się bardzo fajnie wyjeżdża na Klimczoka. Od schroniska przez siodło. No dobra. Śnieg! Ale jaja. Chyba ślisko. O!
Ach, po co to takie tu? Po co to takie?
Czemu nie jedziesz? Przecież masz elektryka. Ja pierdzielę, w telewizji mówili, że siadasz i sam wyjeżdża. Musisz szybciej. Jak jedziesz tak wolno, to jest kicha.
O! Chyba to mam nagrane. Nie hamujemy na korzeniach nigdy.
No nie, ja nawet nie zahamowałem.
Spoko?
Po prostu zjechało, widzisz.
No, spoko. Żyjesz? Tam jest zjazd Nelko z tego czy zeskok? Duży? No pewnie, że tam. Co ty robisz? Zjedź na prawo, zjedź, zjedź. Nie jedźmy dalej. Tam już jest tylko korzeń, błoto, także. Masz zaliczonego pół swojego pierwszego singla. Tym zielonym nie, bo tu zjedziemy na dół do Dębowca, no to bez sensu. Na Dębowca go nie będziemy męczyć.
Nie, no to twistera zjedźmy i twisterem, nie?
No to tam obok, w dół i po skosie pojedziemy na tą.
Na kołowrót, Matole, pojedziemy na kołowrót.
Na... Dasz radę tu zjechać? Dasz, nie? Powolutku. Siodełko na dół, delikatnie, powoli. Na stojąco jest bezpiecznie, jak wiesz. Fu! Ty no, drugi raz mi jakiś robal wlazł do buzi. Tu zwolnij, Nelko. I to jest podjazd na kołowrót. Tak. To jest podjazd na kołowrót. Ja bym tu jednak wbił w rock'n'rolle zamiast po tych kamieniach jechać. No.
Zaczyna kropić!
Tak jest.
Oj, to będzie!
Mamy kurtki przeciwdeszczowe.
Zamknięta. No to, to jedziemy na Kozią. Tu jest single w lewo, wiesz? To jest, słuchaj, najszybsza trasa chyba w Bielsku.
Ten bystry zamknięty.
Ta. Jest po prostu, jest przerąbana. Uwielbiam, tak. Uwielbiam ją. Mimo że ja jestem nielotem jak na rower i tak nie bardzo skaczę, to są tu takie górki, gdzie mi się zdarzyło już tak po pięć sześć metrów, rozumiesz,
Taki nabustowany ten, ta centrala taka jest, wiesz, trochę jak bystry strumień.
jest szerzej, wyżej, szybciej, bardziej stromo, większe bandy. O, czy ktoś mi kosze postawił, widziałaś? Eee. O.
Naprawdę?
Tak. Eee. A, kurwa, złam mi nogę, bo nie jestem w stanie.
Czekaj.
Powoli na dół, na dół, na dół, na dół.
Na dół nogę?
No nie jestem w stanie, tak mi kurwa po prostu. A, o, ciu. Dziękuję. Już.
No dawaj ci trochę rozprostuję, no dawaj.
Tu, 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 w tym miejscu. A, ale jaja. Już czułem, jak tu podjeżdżam, bo sobie chciałem zeskoczyć. To jeszcze docisnąłem. Ty jak pływałaś, to z igłą, nie? O!
O, tu czuję.
O! Ja go spróbuję naciągnąć jeszcze, wiesz? O, do końca.
Bo to najlepiej jest tak naciągnąć.
No. Hej.
Hej. Cześć. Wiedziałam, że to dzisiaj będzie kolejeczka.
Cholera. A ja sobie poskaczę za wami. No. Byle łagodnie. Nic nie ostro. Chcesz odpocząć, jedziemy. A nie, nie, nic.
Widziałeś to! Uważaj!
Mówię, Nelko, żebyś tak nie pędziła, bo Michał cię próbuje gonić, to jest bez sensu.
No. I wspaniałe gratulacje. Hop, sorry.
Pięknie to było.
Jak ci się podobało?
Teraz jest okej. Tak, tutaj tak. Im więcej kamieni, tym jest gorzej, bo to wiesz, no naprawdę jest wymagające.
To potem, przychodzi potem, Michał. Jak ci się podobało?
No i pięknie.
Piękny twister jest, nie?
Tu jest zjazd piękny. cztery tysiące czterysta metrów, tak, tak?
Tak, albo i więcej, nie wiem nawet. Trzeba było sprawdzić.
Jako że Michał świetnie ogarnął jak na pierwszy raz górskie klimaty i świetnie sobie dawał radę, stwierdziliśmy, że pokażemy mu końcówkę D H plusa. A co, niech coś chłopak ma od życia.
Nie bój, nie bój, jedź, po prostu jedź. Nie możesz się zawahać. <laughs> Nie wahaj się. Żyjesz. To jest końcówka. Michał, to jest ta już totalnie płaska końcówka.
Aha, aha. Dziękuję bardzo.
No i tyle tego dobrego. czterdzieści dwa kilometry, tysiąc trzysta z kawałkiem metrów przewyższenia. Na razie, cześć.